Siemanko, siemanko, z tej strony Kondzixa i to jest już drugi odcinek z Battlefield Play for Free. I, i dzisiaj gramy armią U S, jeśli dobrze pamiętam, dobrze zacząłem, czy dobrze tak, no to U S gramy. Ostatnio było R U, więc postanowiłem zagrać dzisiaj S U. No. Mm. Nie wiem, czy widzieliście, ale dzisiaj o drugiej w nocy, sorry za to, yy, pojawił się yy, trzeci filmik z FIFA piętnaście z Minionem akurat grałem. Yy, przegrałem co prawda, ale chyba mniej więcej fajnie to wyszło. No, jesteśmy... O, okej, dobrze wyszło. U S. Ech. Lecimy. Mm. Eee, postanowiłem, że będzie chyba jednak więcej Battlefielda, ponieważ po prostu ee, to jest seria, z której po prostu jest najwięcej łapek, a nie chcę wam też pchać tego, co yy, wy nie, nie łapkujecie i nie chcecie tego. Mm, Minecrafta jakoś tak zbytnio chyba nie przepadacie, więc będzie... Więc nie będzie go dużo, nie wiem, czy w ogóle będzie, chyba na zapraszam serię z tego Minecrafta. Ale jeszcze zobaczymy. Mm. Yy, więc no raczej będzie z, z B F-a więcej odcinków niż z samego Minecrafta. A z FIFA nawet też się pojawią e, jakieś filmiki. Nie wiem, z Minionem, jak chcecie. Jakbyście chcieli to zobaczyć. Z Minionkiem moim. No, jeszcze ja dedłem? zero dwa staty. Ej, no, <laughs> zjechałem go. Skąd? Tak. Nie, no nie idzie mi zupełnie dzisiaj. Serio miał... Ej, słabo mi. czternasty. No co ja z czwartym bym zrobił? Dobra, nie wiem, może coś się uda ugrać. Eee, D tracimy.
I need ammo!
Yeah.
Yy, z B F ostatni miał gdzieś dziesięć lajków, dziesięć, dziesięć wyszło, dziesięć, zero łapek w dół, co się chwali. No to cieszy nawet, że zostawiacie tyle łapek, tyle łapek. Nie. Fuck. Yeah. dziewiętnaście. Yeah. Nie wiem, czy to jest. No to jest jeszcze więcej. Dobra, nie znaczy, nie wiem, że jest tyle samo. Ja w ogóle nie no zero cztery. Nie, nie idź do drogi. Mm. Wygrywam, ale będzie nie. Skąd? Nie, nie idę tędy. Ja się tutaj kam. Nie widzę. No. Jest która już prawie pierwsza w nocy. A, jeszcze spoko. No, nie da się czekać. Eee, więc postanowiłem na razie zawiesić chyba serię z Minecrafta. Mm, chyba, nie wiem, pewnie za jakoś wróci za jakieś... Nie wiem, jak będzie mi się chciało, to nagram Minecrafta. Tego na singlu, jak budujemy tam. Ostatnio chyba dom budowaliśmy, więc... No, nawet spoko to wyszło, ale no, nie było mnie słychać. Ale w końcu jest, mam mikro z kamerką i jest już o wiele lepiej niż było. No, znaczy, zacenicie, że znaczy, to jest drugi film już z kamerką, więc... Jest flaga. Są snajperzy teraz. Mm.
Jest! Pierwszy kill w końcu. Fuck. No, chciałem się pocieszyć długo. Ło, ej, skoczył na siedemset. Czyli ostatni nie jestem. Dobra, okej. Niech będzie. Aż z nim czekolada. Czekolada szczęścia. Może już pomoże. Mm.
Medic over here! I need ammo!
Mm.
Hey man, I got ammo over here!
Proszę. No, okej. Spoko, dostał z tego, nic mu nie jest. Nie, tak nie będzie.
Medic over here!
No. Ale... Aha, okej. Nie, no trzydzieści to... Co ja mu zrobię? Co jest? Ojej. Dobra, już wiem. <laughs> Głupi to.
Hostile helo identified. Lost the fire base. Position cleared and under control.
Nie, zdążyłem się, ale dobra, nie wiem. No, powiedzmy, że... Kurczę, się to się z pięćdziesiąt.
Enemy vehicle, I repeat, enemy vehicle.
Słabo, słabo ta ręka, bardzo słabo. Ile? dwa dziesięć?
I got ammo over here!
Jest, trafię na taką mapę, że ja cię... Nie idzie zupełnie.
Nie, nie idzie dobra. Dobra, dwa, jeden, zero, dziękuję. Dobra, wygrana. Kij. Cholernie słabo wyszła ta mapa. Ech, chciałem was prosić o to, żebyście zostawili e, łapkę w górę, jak się wam spodobało. E, to zasubskrybować kanał. Przecież to, to wiele nie kosztuje, a dostarcza mi dużo radości. Jest też motywacją dla mnie, że wam się te filmy podobają. Ja się z wami żegnam. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!